Jednym z ważnych punktów związanych z funkcjonowaniem również bezpieczeństwa przedsiębiorstwa jest zastosowanie systemów komunikacji. Mówimy tutaj o systemach, zaawansowanych systemach interkomowych, które de facto wykraczają poza ten aspekt stricte komunikacji, nawiązania połączenia pomiędzy osobą z drugą osobą. Mówimy tu o rozgłaszaniu komunikatów, o informowaniu o zbliżającym, nadchodzącym niebezpieczeństwem. Mówimy o też nawiązywaniu szybkiej komunikacji, która może wpływać na to, że pracownicy, grupa pracowników będzie zachowywała się w określony, wskazany w komunikacie sposób. Co dalej będzie powodowało, że możemy centralizować te informacje, odpowiednio je nagrywać i wykorzystywać do analizy tego, co się wydarzyło w danym przedsiębiorstwie i jak zareagowaliśmy w naszym scenariuszu bezpieczeństwa na określone zagrożenie, właśnie wykorzystując systemy komunikacji.